Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, nie muszę wam mówić, że jest to ostatni odcinek w listopadzie, a na początku grudnia już za pięć dni mamy nową mapę, nowy rozdział, nowe wszystko, a dzisiaj e, z fajnym akcentem pożegnamy e, mechy między innymi, które w sumie były na pierwszej mapie i teraz są na tej, e, ponieważ dzisiaj spotkałem gracza, który generalnie mechem chciał chyba rozwalić całą mapę, nie wiem, co się stało, ale generalnie mamy całkiem fajną, szybką gierkę, bo teraz takie, wiecie, małe odcinki, takie dosyć szybkie e, przed e, pożegnaniem tej mapy. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. No oczywiście przed samym odcinkiem zróbmy już klasycznie, od nie wiem kiedy, ale zawsze robimy te przeglądy sklepu. No i przypominam, jeżeli, jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to docenię oczywiście użycie naszego kodu twórcy ewron w sklepie Fortnite. No i słuchajcie, zobaczcie, co mamy ciekawego w sklepie. Oprócz tego, słuchajcie, tutaj mamy gdzieś na górze, to fajny akcent jest taki, że wróciły te ajajapaki, w sensie te, yy, te po prostu anime paki, ale oczywiście on teraz jest Naruto, chyba fajniejszym takim pakiem. A dzisiejszy odcinek będzie nagrany takim yy, panem kuleczką z tego paku, którego już niestety tutaj nie widzę, ale jest tam chyba za siedemdziesiąt złotych, coś takiego, a może go nawet widzę? Nie, niestety go nie widzę. <laughs> Zawsze jak się wykorzystuje pakiem, to już ich nie widać, ale mamy Ghostbusterów, mamy oczywiście wszystkie skiny Naruto, mamy tutaj jakieś kilka emotek, a na samej górze mamy Aurelię, także taki sklepik dosyć schludny, bym powiedział. No wiadomo, teraz ten sklep będzie się tak powtarzał, no bo wiadomo, że jest końcówka sezonu, ale fajne, fajnie, że powróciły te ajaja y, emotki. Także już słuchajcie, bez zbędnego prze- przedłużania, zapraszam was dzisiaj na meczyk, w którym y, spotkamy dosyć fajnego mecha. Miłego oglądania. Czat, mówię to dość często, ale dzisiaj to jest actually prawda. Ostatni odcinek listopadowy, a na początku grudnia event i nowa mapa. Dzisiaj też mamy odblokowane flintnoki. Jezu, złota pompa na samym starcie. Ej, dobra, ten odcinek zapowiada się genialnie. Może nie tak genialnie, bo słyszę właśnie mecha, który rozwala mój budynek. Ale generalnie dzisiaj pobawimy się nowym flintknockiem, znaczy nowym, od, znaczy odświeżonym. W sumie nawet nie odświeżonym, on po prostu powrócił. E, tak jak te mechy, które właśnie w tym momencie są przede mną. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę się pobawimy flintknockiem na pewno. No i nie ukrywam, że nie mogę się doczekać e, eventu i nowej mapy. Ale też całkiem fajny skinek dzisiaj, ten pakiet jest naprawdę mega fajny. Dzisiaj również pakiet, czy ty możesz mnie nie bić? Dziękuję bardzo. Chłop dosłownie rozwalił cały budynek. Stary, czy on ma jakąś misję rozwalić ten cały dom? Przepraszam, z jakiego powodu? Czy ten mech właśnie eksplodował? Nie, on po prostu cały czas go ładuje. Co jest? Halo? Ja sobie wezmę rzeczy, w sensie on mi pośrednio trochę pomaga, bo mogę sobie teraz spokojnie... Ty, no przynajmniej nie muszę lutować całego domku, domek mam cały zlutowany. No niestety, kolego, ale nie tym razem z tymi rakietami. Jezu, koleś, czy ty naprawdę musisz tak gnębić mnie? Chodź tu, koleś. A on sobie chciał to zlutować po prostu. Okej, bro, okej, we get it, we get it. Nie, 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 nie. Ała, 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 ała. Dobra, przynajmniej mój samochód tylko dostał. To jest jakiś plus. Nie no, stary, przestań. Ja pierdzielę.
Podoba mi się, że kiedyś tych mechów było milion na mapie. To było w ogóle piękne doświadczenie. Ty, dobra, czekajcie. Ja muszę jakoś stąd odjechać. Nie mam w ogóle opon. O mój Boże. Czy ja przegram na mecha? Nie, no nie, nie mogę przegrać na mecha. Co tu się stało, że są dwie, dwa, dwie duże potki tak po prostu leżące? Co tutaj? Z, że to jakiś spływ normalnie dużych potek jest? Dobra, typie, bo nie mam czasu. Nawalam ci w tego mecha i tyle. Te mechy chyba aż tak dużo H P nie mają, prawda? Ten mech zaraz powinien chyba się wywalić z rowerka. Tak, już się wywalił z rowerka. Oj, co koleś, masz pecha? Czy on naprawdę rozwalił ten budynek <laughs> tylko po to, żeby sobie go zlutować? Jeżeli tak, to naprawdę, stary, cię podziwiam. No nie, no nie możesz tak we mnie spamować. Aha, dobra, myślałem, że mam pompę, miałem M-kę nieprzeładowaną. Siema, dostałeś, fantastycznie i... Nara. <laughs> Fantastycznie. Poradziliśmy sobie z mechem po pięciu minutach. Dzień dobry, kolego. Ty, no i finalnie ta piramida faktycznie się jakby nie zmieniła tak do końca w piramidę, w sensie ma tylko te ściany. Chyba faktycznie już się nic do chyba do eventu z tym nie zmieni, jeżeli chodzi o tą piramidę. Koleś, nie możesz tak budować, nie możesz tak budować, to nas ktoś kolapsuje, już nas ktoś kolapsuje. Dobra, został raz. Stary, ktoś naprawdę, no jesteśmy kolapsowani. Jeszcze się tylko walnę. Okej, żeby mieć pewność, że to mój frag, fantastycznie. Ale floperek, akurat czterdzieści H P, idealnie. Fantastycznie. Ej, no na sprzęt nie mogę narzekać, ale za to mogę narzekać na to, że nie widzę tego drugiego typa. Ale mgła na piramidzie, teraz to jeszcze bardziej klimatycznie wygląda to miejsce, co? Ale mniejsza szansa, że znajdę tego typa. Uwielbiam, powiem wam, szukać oponentów we mgle. To jest po prostu moje idealne zajęcie, <laughs> jeżeli chodzi o taką gigantyczną mgłę. Ja pamiętam, jak ona była kiedyś chyba tylko na eventach halloweenowych i pamiętam, że wszyscy mówili, Jezu, nie ma w ogóle widoczności na mapie. Zgadzam się, teraz nie ma widoczności przez cały sezon, ale spoko. To jest tylko po to, żeby znienawidzić ten sezon, żeby się bardziej cieszyć nową mapą. To jest ten zabieg. To jest ten zabieg psycho- psychologiczny. Dzień dobry, kolego. Ty z kombatem może jednak nie będziesz na odległość mnie brał, bo na odległość to ty masz przewagę, jeżeli chodzi o kombata. Chodź tutaj. Siema, dobra, dostał jeszcze raz. Kurde, ku- mi się kombaty tylko i wyłącznie kojarzą z World Cupem, nie? Z Mistrzostwami Świata. Dobra, przebudowałem go i teraz sobie mogę otworzyć. Typie, no ale nie, no nie możesz tak edytować. To jest dalej moje. <laughs> Koleś mi wyskoczył z tego, o nie! Wielki pojedynek aury. Znaczy ja generalnie się tak z nim wbiję, żebym już nie dostał ani razu. Już bym pewnie go mógł porobić z trzy razy. No stary, otwieraj się na mnie. Ja mam za to, ja mam za to full kewa. Mogę, mogę, nie ma, nie ma, nie ma problemu, ja mogę wszystko tutaj robić. Siema! No stary, błagam cię. Ileż można, dziękuję bardzo. Ja się boję, że mnie ktoś zaraz skolapsuje, więc trzeba będzie stąd zwiewać. Ała? Nie no, nie gadaj, że ktoś tutaj cały czas kampi. Stary, byłem na tej piramidzie dziesięć minut temu i też ktoś właśnie tak strzelał. Myślałem, że to gdzieś pod ziemią było. Zresztą, czy ty, kolego, jesteś normalny? Czy ty tutaj jesteś poważny? Ja pierdzielę. Uwielbiam, uwielbiam granatniki, jak ktoś mi ucieka cały czas. No kolego, tutaj mi nie uciekniesz, bo tutaj są w końcu zabudowy. No nie mogę, stary, wjeżdżam ci do twojego domku. Jak wyskoczył umiejętnie. Dobra, myślałem, że wyskoczył, chłop po prostu stoi, mogę go wysprejować, jest okej. Boże, nie widziałem nikogo od, nie wiem, czterech, pięciu minut. Czy ktoś tu naprawdę rozwala ściany? Tak, chłop tu rozwala ściany. Przepraszam, czy ty naprawdę planujesz kampić do kolejnej strefy w, mie- w mieszkaniach na Lazy? O mój Boże, chłop ma wysoki level, bo ma tu taką panią z karnetu, wbitą chyba na dwusetny?
Ała, troszeczkę bolało. Czy ja mogę to zedytować? Czemu ja nie mogę zedytować rzeczy? Nie mam pojęcia. Okej, myślałem, że wyskoczę troszeczkę mniej niż e, to, co zrobiłem, ale spokojnie dojedziemy sobie tego typa. Koleś ogarnia. Koleś ogarnia, w sensie tak udaje, że nie ogarnia, ale edytuje mnie i ma bardzo mocną pompę w sobie, przy sobie. Ta dwieście... Nie, to jest Anonymous, to jest dwieście sześćdziesiąty level? Nie mam pojęcia, że pokazuje level, ale chłop widać, że był zaawansowany, mimo że chyba tak troszeczkę połowicznie udawał nubka. Lecę, bo chcę, lecę, bo muszę trafić pompę. Dzień dobry. Stary, ja rozumiem, że masz wallhacka, ale, ale masz też launchpada. <laughs> Nie ma najmniejszego problemu, mogę cię dogonić. Hej! Czy chłop ma defaultową tą lotnię? Chyba ma defaultową lotnię. Kiedyś te defaultowe... Czy kiedyś defaultowa lotnia nie była inna? Była, no nie? To chyba na pierwszym rozdziale. Teraz tak naprawdę wszyscy mają jakieś skiny, no nie? Ciężko tak naprawdę znaleźć takiego turbo bambika, bo teraz nawet, wiecie, jakieś darmowe skiny, jakieś skiny za jakieś różne eventy i tak dalej. Stary, no ja mam taktykę na to. Nie musisz, nie musisz się przejmować. Hej. <laughs> Let's go! No, ale że grappler? Ale że kolega z, glapre, z gla, grapplerem, <laughs> że ten kolega z grapplerem się szybko wyłożył, ale on dostaje spam od kogoś, więc zaraz sobie możemy sprawdzić od kogo. Halo? Dobra, chłop tu w ogóle przyleciał, Jezus, chłop spamuje, ja, o mój Boże, o mój Boże! Chill, okej, spokojnie. Ty dobra, bo chłop jest naprawdę nagrzany. Okej, dobra, git, jak zwykle bait na leczenie, oj. Okej, fantastycznie, o mój Boże, myślałem, że to jest mój koniec! Biegnie koleś mostem. Mogę cię dojechać. W ogóle tylko cztery osoby zostały w tym meczu, oprócz mnie. Co jest naprawdę chyba jakimś ekspresowym wynikiem, jeżeli czy chłop mnie próbował z haka przyciągnąć? O kurde, dobra, to są jakieś taktyki z uniwersum, którego nie znam. Wilczki, przepraszam was, ale no, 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 ktoś musi przeżyć. Ktoś we mnie spamował, ale już niestety nie słyszę tych pocisków. To był chyba jakiś tłumik, to był jakiś skar z tłumikiem, nie. Nie, to był po prostu koleś z krzaka. Okej, ała, stary! Spokojnie, chłop w ogóle przy N P C-cie stoi. Ten N P C taki wychillowany. Nie bij mnie, proszę. Dobra, on jest mniej więcej na środku, bo widziałem, skąd cyferka poszła obrażeń. O! O! Nie no, a. Miał jednak skara z tłumikiem. Mówiłem, że miał skara z tłumikiem, ale powiedziałem czy nie? Nie no, miał chyba skara, nie? Czekajcie, nie miał, miał famasa. Okej, nieważne. W takim razie jestem głupi. Wydawało się, jakby dosłownie strzelił do mnie normalnie z tłumika, ale to może ten chłop? Nie, może po prostu tak pociski. Jezus, nie mam pojęcia. Chłop mnie kolapsuje, nie chce nic robić. Dobra, wjeżdżam do niego. Okej, <laughs> tak wjeżdżam do niego partiami. Koleś wyleciał za to. <laughs> Nie mogę z tych granatników. No się sam ich używam, no bo dziwne było nie używać tych granatników w tym sezonie. Ale no, to jest bardzo cwany sposób ucieczki, wam powiem. Siema. No nie no, koleś, ale nie granatnikuj się. Możesz się budować, jasne. Ja się zgranatnikuję do góry. <laughs> A propos granatników, to zgranatnikuję się do góry. O, ty, nie było tu ściany. Siema. No i to był twój błąd, kolego. Niestety, żartowałem, to nie był twój błąd. Telefon tam dzwoni jak coś. Proszę odebrać. Chłop ucieka. Okej, jasne, nie ma problemu. Pewnie, nie ma problemu. Ucieknij sobie gdzieś. Hello, hello. Czy to pan ninja? A to w ogóle dwóch typów innych, ty!
Dobra, lecimy. Jak wszyscy dojeżdżają się granatnikiem, to nie ma problemu. Jestem za tobą, jak coś, panie ninja. Tylko teraz, żebym nie dostał third party. Dobra, wjedziemy sobie na tego typa od góry. Chłop sobie już odleci. <laughs> Jezu, uwielbiam tą metę. Nie mogę się doczekać granatników w tym kolejnym rozdziale. Nie no, obstawiam, że ich nie będzie, bo one są dosyć irytujące. Koleś ma tak mało miejsca w tym boksie. O nie, to jak jakaś klatka dla chomika. Oj. Widać, że kolesiowi się to nie podobało. No i żegnam kolego. Dobra, został mi tylko pan ninja, którego dojedziemy. Ej, strasznie szybka ta gierka. Ale to dobrze, kończy się sezon, to muszą być szybkie gierki. Już koniec granatników, koniec mechów. Dobra, znaczy wierzę, jak, jeżeli będą granatniki w kolejnym sezonie, to nie wytrzymam. Tak czy inaczej, całkiem fajna gierka, dziękuję czat, że byliście. No i oczywiście zapraszam was codziennie na streamy, bo też na streamie będzie ten event. Nie mam pojęcia, w jaki on będzie, on chyba będzie w niedzielę? Chyba tak, więc mamy ostatni tydzień tego sezonu. Dzięki wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się do następnego, elo!